Witajcie. Trochę ciemnawo jest, ale właśnie wróciłem z trasy, to wam nagram film i pokażę, co w hodowli słychać, bo dawno nie nagrywałem. Zobaczcie, jak to wszystko już tu opadło. Trochę obierków widzę, tu im ponarzucali, ale zobaczcie tutaj przy wyjściu albo jakaś kubka spadła i po prostu tak się ich namnożyło przy tej kubce, albo już wędrowały, szukały jakiegoś pożywienia, gdzie będzie więcej, tak? Zaraz zobaczymy, jaka sytuacja tu jest. Ale zobaczcie, w zasadzie tak jak wcześniej było, już się zdążyły dość dobrze namnożyć. Jak widzicie, wszędzie są. No nic, dobra, na razie nie będę tego ruszał bardziej. Potem to sobie jutro jakoś ogarnę, szpadelkiem ich przegarnę. Ale jak widzicie, ładnie się rozmnażają. Pójdziemy, zobaczymy do innych mauzerów. Tu jak widać, chyba ich na dole nie ma. Ale zobaczcie, jak ta ziemia już przerobiona, jaka ona jest czarna. Chyba to przez te prosionki. Nagram na ich temat filmik. Bo zobaczcie, ile tych prosionków tu biega. Dżownic też jest sporo. Ziemia już jest czarna. A dżownice już bardzo nie mają co jeść. Trzeba będzie je podkarmić. Ale zobaczcie, wszędzie są. No naprawdę dość szybko to się zrobiło. Czyli jednak te prosionki warto mieć w hodowli. Tak mi się wydaje, bo mam jeszcze o nich trochę inne zdanie, ale to wszystko Wam nagram w oddzielnym filmie. Poświęcimy tym robaczkom. Powiemy wszystkie za, przeciw, plusy, minusy. Tak będzie chyba najłatwiej, jak ja to widzę. No i będziemy je karmić, to troszkę bardziej to przegarnę. Pokażę Wam dzisiaj tylko tak na szybko, żebyście mieli jakiś pogląd po takim czasie. Około 2 tygodnie, tak? Mnie nie było. I też filmiku nie było. Ale zobaczcie właśnie, jaka ta ziemia jest czarna. Teraz też trochę może słabo Wam widać, bo jest już dość ciemno i tylko tyle, co tam telefon podświeci. Ale naprawdę ogólnie z biohumus jestem zadowolony. Dobra, widzimy się w następnych filmach.